Mariusz Łowicki, PROENDURO.PL. Jak ubrać się na turystyczny motocykl enduro? Zacznijmy od góry. Kask, im lepszy, tym lepiej. Dlaczego kaski offroadowe spisują się najlepiej podczas jazdy w terenie? Z kilku powodów. Przede wszystkim dają Wam możliwie najlepszą wentylację. W takich kaskach nie poruszamy się specjalnie szybko, ale pracujemy dosyć fizycznie na motocyklu i w związku z tym tego ciepła, które generujemy, jest dużo. Ono musi jakoś znaleźć ujście, tak żebyście nie byli mokrzy już po krótkiej przejażdżce i taki kask zapewnia znakomitą wentylację. Osobna kwestia jest taka, że szczęka, którą zazwyczaj macie w kaskach offroadowych, pozwala na sprawne oddychanie, czego nie uzyskacie w kaskach szosowych. Kaski szosowe przystosowane są generalnie do jazdy z większymi prędkościami i ten system wentylacji, który jest w nich zastosowany, najczęściej nie jest tak efektywny. Osobną kwestią pozostaje fakt, że okrągłe, ładnie malowane kaski szosowe, one się błyskawicznie rysują i nie wyglądają już tak ładnie po tym, jak zaczniecie tym kaskiem jeździć w terenie. Dodajmy do tego fakt, że kurz, piach, wszystko co spotka Was podczas jazdy w terenie, będzie też szybko niszczyło mechanizmy, które zajmują się obniżaniem i podwyższaniem szyby. W związku z tym im mniej korzystacie z kasku szosowego w terenie, tym lepiej. Im szybciej wyposażycie się w taki kask, tym jazda w terenie będzie wygodniejsza i przyjemniejsza. Pamiętajcie, że gogle, które są bliżej narządu wzroku, zapewniają lepsze pole widzenia nawet w momencie, kiedy szyba jest brudna. W momencie, kiedy macie wizjer kasku szosowego mocno ubrudzony, ten obraz, który macie przed sobą, nie jest już tak wyraźny i tak dobrze widoczny dla Was. W związku z tym, jeżeli ruszacie w teren, zaopatrzcie się w dobry kask offroadowy. Mała ważna rzecz, rękawice. Rękawice, które będziecie wykorzystywali do jazdy w terenie, muszą przede wszystkim zapewniać dobrą wentylację. W terenie nie będziecie poruszali się z dużymi prędkościami, w związku z tym nie potrzebujecie aż tak intensywnej ochrony, jaką daje odzież skórzana. Natomiast potrzebujecie dobrego uchwytu i potrzebujecie tego, żeby wasze ręce się nie pociły. Nawet jeżeli przydarzy się jakaś gleba, to będzie się to działo na luźnym terenie, w piachu, na szutrze. W związku z tym nie ma większej obawy o to, że te rękawice zostaną przetarte, natomiast ciągle zachowacie możliwość dobrej ochrony dłoni przy dobrej wentylacji dłoni, tak żeby te wasze dłonie pracowały sprawnie i nie pociły się. Kurtka i spodnie motocyklowe. Jeżeli mówimy o wyczynowym offroadzie, to pewnie lepiej sprawdzi się buzer i odzież typowo wyczynowa do jazdy w offroadzie, ale do takiego motocykla bardzo dobrym rozwiązaniem jest dobry, turystyczny komplet kurtki i spodni. Na co zwrócić uwagę? Zacznijmy od tego, że idealną odzieżą do zastosowań, które realizujemy na takich motocyklach jak ten, który stoi za mną, jest odzież trzywarstwowa. Pozwala ona Wam wyrzucić i ocieplacz, i membranę i zostać tylko w samej wierzchniej warstwie, która umożliwia jeżdżenie także latem. Latem jest gorąco, mocno się pocimy, w związku z tym dobra wentylacja jest kluczem. Im więcej wentylacji, tym lepiej. Ta kurtka powinna być luźna, wygodna, powinna mieć ochraniacze, które pozwalają Wam na czucie się bezpiecznie, nawet jeżeli sprawy zaczynają wyglądać trochę inaczej niż to zaplanowaliście.
Istotnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest możliwość regulacji. Regulacji, która pozwala na dostosowanie odzieży do Waszych gabarytów, tak żebyście czuli się bezpiecznie, aby ochraniacze były we właściwym miejscu i żeby cała odzież była dopasowana do Waszej sylwetki. Na samym dole naszej wyliczanki mamy buty. Te buty, trochę jak z kaskiem, im są bardziej offroadowe, tym do offroadu lepiej. Idealnie, jeżeli buty, które będziecie mieli na sobie, będą twarde, sztywne, które pozwolą na ochronę Waszej stopy w momencie, kiedy dostaniecie w stopę kamieniem, gałęzią, kiedy będziecie musieli się tą nogą podeprzeć. Idealnie, jeżeli buty mają zawias. Zawias pozwala na przenoszenie obciążenia trochę z pominięciem stawu skokowego od razu na łydkę. Te buty są bezpieczniejsze, co prawda droższe, ale jest to inwestycja, która jest zdecydowanie warta rozważenia. Oczywiście buty typu adventure, które mają klamry, które są całkiem wytrzymałe, również będą nadawały się i do szkolenia, i do jazdy wycieczkowej. Niemniej jednak starajcie się unikać obuwia stricte szosowego. To jest obuwie, które ma dosyć miękkie podeszwy. Jeżeli motocykl wali się na bok, to ta podeszwa twarda, która jest w takich butach jak te, na swój sposób chroni również stopę. Miękkie buty szosowe tej ochrony nie zapewniają i jest to najczęstsza przyczyna urazu stawu skokowego, urazu, którego chcemy unikać, ponieważ nie jest to ani fajne, ani potrzebne, ani przyjemne. Więcej informacji na temat zarówno przygotowania siebie, jak i motocykla do jazdy w terenie, ale także na temat samej techniki jazdy znajdziecie na naszej stronie www.proenduro.pl.